The cow dung
Całą Aarey Milk Colony stanowi grupa 32 gospodarstw. W pojedynczej kolonii utrzymuje się zazwyczaj 350 do 500 krów mlecznych.
Thereafter they milk.
इसीलिए इसके नीचे कचरा नहीं गिरता।
Cattle here earlier. Since there it is known as cattle here earlier. Since there it is known as milk colony.
Pracownicy najpierw przygotowują się do doju, a następnie sprawnie doją bawolicę. Aarey Milk Colony jest miejscem pracy dla wielu Hindusów z północnego Mumbai. Wydajność pracy jest niewielka, płace muszą być głodowe. Cała praca jest ręczna. Dojenie, zadawanie pasz, czyszczenie zwierząt, usuwanie obornika. Obory są bez okien. Centralny korytarz. Bawoły stoją odwrócone od siebie.
देखा मत तो अपना धोते जाओ, नहीं तो लात मारेगा भैंस।
W czasie pobytu trzeba razem z mistrzem oborowym dokonać przeglądu całej obory. Przegląd ten był dla mistrza bardzo ważny i prestiżowy. W Mumbai są trzy oddzielne kampanie kolejowe. Jedna z nich prowadzi z Mumbai na północ przez Ahmedabad do Delhi. Właśnie na dworzec tej linii się teraz udajemy. Bombaj Centralny na południu miasta ma ładny kolonialny wygląd. Warto zrobić szereg zdjęć. Mamy pecha. Zdjęć nie będzie. Policjant nie pozwala.
No. Oh uncle, please.